Od lat powstają tysiące nowych kryptowalut. Każda z nich obiecuje, że będzie szybsza, tańsza, bardziej nowoczesna niż Bitcoin. Więc czy Bitcoin może kiedyś zostać zastąpiony? Spójrzmy na fakty. Bitcoin był pierwszy i działa bez przerwy od ponad 15 lat. Jego sieć jest największa, najbardziej odporna na ataki i najbardziej zdecentralizowana. Inne kryptowaluty mogą mieć ciekawe funkcje, inteligentne kontrakty, aplikacje czy różne ulepszenia. Ale prawie zawsze oznacza to kompromisy, większą centralizację, fundację, która podejmuje decyzje, albo mniejszą odporność na cenzurę. Bitcoin ma prostą misję: być twardym, niezależnym pieniądzem dla świata. I to właśnie jego siła. Oczywiście technologia będzie się rozwijać, ale podobnie jak internet stał się standardem i nie został zastąpiony przez inne sieci, tak samo Bitcoin ma ogromną szansę pozostać fundamentem cyfrowych finansów. Więc pytanie nie brzmi, czy ktoś zastąpi Bitcoina. Pytanie brzmi, jak świat dostosuje się do jego istnienia? W następnym odcinku opowiem o tym, jak rządy i banki centralne zaczynają tworzyć własne cyfrowe waluty i czym one różnią się od Bitcoina. Obserwuj, bo to będzie gorący temat.